Cześć, witam wszystkich zgromadzonych. W końcu nagrywam ten filmik, który obiecałem długi czas temu. O cielakach, o spro-, sposobie odchowu cieląt u nas. To mamy cielaki, kiedy są początek stycznia i grudzień. I ten większy to jest z połowy chyba grudnia. Czy początku grudnia, to ja nie pamiętam, muszę zobaczyć. Tu mamy grupę starszych i młodszych. To są starsze cielaki, które około trzech tygodni i skończą odpajanie mlekiem. Skończą już trzy miesiące. Ta jałówka, co stoi tu na wprost, sześćdziesiąt siedem na końcu. Ona już jest dawno na wodzie, bo ona kupiona jako trzymiesięczna. Yy, tu mamy cielaki starsze, grupę, która już jest na kukurydzy, siano, kiszonkę je i woda. One teraz zmieniam już na do obory pójdą, zmienią miejsce, tak jak i te. Tu mamy teraz jedenaście sztuk na ten moment. My odchowujemy cielaki z Nutreno, no tam gdzie pracowałem, no jeszcze dorywczo. Dorywczo się czasem pracuje. Tu mamy paszę treściwą dla tych starszych, co już kończą mleko, Nutrabyka. Dajemy, mieszam ją z C J-ką Len, bardzo dobre. O, to nie widać. C J Len, wersja Monton. O, tak ona wygląda. To jest dla całkiem małych, dostają ją. I mleko z Kromilk Len. Tu dla byków mamy witaminy. Optima Plus. To jest o, y, dla krów mlecznych, ale dajemy bykom. Dlatego daję od krów mlecznych, bo ponieważ witaminy od krów mają więcej witamin w sobie, jak te co do byków. I tych witamin stosujemy czterdzieści trzy gramy na sztukę dziennie, sypię bezpośrednio pod pysk. A tu mamy to mleko Kromilka, zaraz pokażę. O. One kosztuje sto pięćdziesiąt złotych za worek, dwadzieścia kilo. Jest bardzo dobre. Stosujemy już je od przeszło trzech lat. Praktycznie bez przerwy. Yy, odchowujemy na nim średnio rocznie od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu. Raz się natrafiło trzydzieści cielaków rocznie. Yy, dajemy na trzy litry sto pięćdziesiąt gram yy, mleka. Mamy jedną miarkę taką specjalną do mleka, tam na, na małe ilości, jak jest tam po półtora, dwa litry, trzy, tam dwa litry, no na trzy litry to już wypraktykowałem sobie puszkę yy, po serku wiejskim, że sypię od razu na yy, wszystko na raz.
U nas, mówię, na, na tym cielaki u nas jadą, na tych C J-kach, na tym, a starsze jeszcze dostają te, co były te ostatnie grupy, dostają tutaj paszę robioną samemu. Dostają tak, tu jest śruta y, jęczmienna, śruta y, pszenżyta i trochę owsa dodane. I w tym jest także śruta rzepakowa piętnaście procent i dwa kilo witamin tej Optimy na sto kilo y, śruty, nie? No i tak u nas to ogółem wygląda. I bykom dużym zadajemy śrutę rzepakową tylko i wyłącznie. O, tu mamy jeszcze begłegu. Duże byki dostają kilogram osiemset na sztukę dziennie plus czterdzieści sześć kilo, czterdzieści sześć gram witamin. Takie średniaki roczne kilo trzysta pięćdziesiąt, a małe dziewięćset gram, takie już po, co mamy po cztery, no cztery sześć miesięcy, nawet takie średnio sześć miesięcy dopiero dostają. Tak to jest jeszcze na śrucie. No i to tak to u nas z grubsza wygląda. Jak jakieś pytania macie, to, pyta, to mówcie. To jeszcze coś nagramy u dużych sztuki. Będziemy dalej gadać. No mam nadzieję, że ta naklejka się nie sprawdzi i będzie wszystko dalej szło dobrze. Dzięki na razie, trzymajcie się, cześć.